Perspektywy rynku, analiza techniczna najciekawszych instrumentów finansowych, a także wykresów cen akcji spółek WIG dwadzieścia. Kłaniam się serdecznie, Piotr Neidek, Biuro maklerskie mBanku. Ostatni raz w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w ramach przerwy międzyświątecznej. Zapraszam. Zaczynając od azjatyckich parkietów w Szanghaju, jak na razie konsolidacja w ramach takiego układu postępuje. Układu, który na wykresie liniowym przybrał postać trójkąta, trójkąta osadzonego na wertykalnej fali, zatem są podstawy do tego, aby uznać to, co widać od wielu, wielu tygodni za formację chorągiewki. Czy jest to wiarygodny układ? No, z tymi chorągiewkami różnie bywa. Przykładem jest chociażby to, co można było zaobserwować w pierwszej połowie tego roku. Trójkąt na wertykalnej fali, wyjście górą, ok, ale bez kontynuacji, zmiana trendu i zjazd na południe. Jak na razie tego typu konsolidacja nie została rozstrzygnięta, nie ma zatem tutaj wniosków, co należałoby w takim przypadku tutaj myśleć. Czekamy na wybicie. Tokio, naruszenie strefy czterdziestu tysięcy punktów w tamtym tygodniu, dokładnie w piątek, zamknięcie tygodnia powyżej tego psychologicznego poziomu, ale dzisiaj już zepchnięcie notowań pod, czyli znowu jest ten sam case, czyli jest próba kontynuacji wzrostów, ale nie udało się bykom utrzymać przewagi i tak naprawdę od października postępuje konsolidacja, jest widoczny prostokąt, nie ma wiarygodnego wybicia, zatem za wcześnie o jakiekolwiek, na jakiekolwiek tutaj predykcje. Jeżeli udałoby się wybić górą z tej konsolidacji, no to historyczne szczyty byłyby w zasięgu, ale trzeba pamiętać, że w ramach takiego horyzontu, no to można też się spodziewać i wyjścia dołem w kierunku trzydziestu pięciu i pół tysiąca punktów. W którą stronę? Quo vadis, Nikkei, o tym w przyszłym roku. Jak na razie konkluzja neutralna. Na europejskich parkietach wciąż bez kluczowych sygnałów, czyli DAX pozostaje w strefie historycznych szczytów. Na wykresie tygodniowym tu się niewiele zmieniło, czyli sufit podażowej czarnej świecy, o której była mowa w tamtym tygodniu, nie został wybity, nie ma negacji tej formacji, zatem jest ryzyko, że zostanie tutaj wykonany podobny scenariusz co wcześniej, co wcześniej, czyli po wybiciu historycznych szczytów, bez kontynuacji wzrostów, dochodziło do powrotu indeksu do strefy wcześniejszej konsolidacji, czyli ryzyko powrotu pod dziewiętnaście i pół tysiąca punktów jest całkiem realne. Pytanie, co na to druga linia Deutsche Börse, bo tutaj jak na razie także bez poprawy. M DAX reprezentujący średnie spółki pozostaje w ramach konsolidacji od wielu miesięcy i tego typu formacja prostokąta jak na razie nie sprzyja bykom. Pytanie, co na pozostałych parkietach, chociażby w Londynie, tutaj patrząc na benchmark F T S E dwieście pięćdziesiąt, konsolidacji ciąg dalszy, ten Rok tak naprawdę nie przyniósł tutaj znaczącej poprawy, bo benchmark ten pozostaje poniżej historycznych szczytów, jest konsolidacja, ale nie ma jej rozstrzygnięcia, czyli na chwilę obecną konkluzja neutralna. Nie zawsze można coś ciekawego, wiarygodnego powiedzieć. No i kakao w tym tygodniu opór dla benchmarku siedem trzy dziewięć siedem nie został zaatakowany, nie ma negacji nawet tych tutaj dwóch tygodniowych świeczek. Jest wprawdzie obrona linii trendu wzrostowego, jest obrona linii szyi, ale to wciąż za mało, żeby zanegować formację odwrócenia trendu zwaną G, głową z ramionami. A z drugiej strony, dopóki nie doszło do wybicia dołem linii szyi, czyli tak naprawdę bez zamknięcia tygodnia poniżej siedem tysięcy punktów, żeby było wiarygodnie, tutaj niedźwiedzie nie mają otwartej furtki na południe. Na Wall Street w piątek nastroje nieco się schłodziły, ale Dow Jones pozostaje wewnątrz, czy też w ramach kanału wzrostowego. Szkoda, że nie udało się jankeskim bykom, bykom pokonać sufitu czarnej podażowej tygodniowej świecy. Daje to do myślenia, że ten układ spadkowy zapoczątkowany w poprzednim miesiącu ma prawo znaleźć kontynuację. Ale tak naprawdę kluczowe wsparcie czterdzieści siedem sześć cztery siedem zostało utrzymane, jest utrzymane, czyli bez negatywnych sygnałów. S and P także nie pokonał, benchmark ten nie pokonał lokalnego oporu, ale tak naprawdę wsparcie pięć sześć dziewięć sześć także nie zostało naruszone, czyli z podręcznikowego punktu widzenia sytuacja techniczna jak na razie jest na korzyść byków. No, tak kolorowo nie wygląda już benchmark transportowy, bo tutaj widać w średnim terminie, czy też w długim pułapkę hossy po wyjściu górą z trójkąta i to wszystko w ramach podwójnego szczytu. To samo widać na benchmarku, jakim jest Russell dwa tysiące, czyli druga, trzecia linia Wall Street pokazała słabość w grudniu, prawie na chwilę obecną osiem procent pod kreską, jeden z najsłabszych miesięcy w ostatnich kwartałach. Dlatego też podwójny szczyt i wycofanie się na tygodniach, widać to jeszcze wyraźniej, wycofanie się na południe generuje tutaj obawy związane z tym, że Russell po takim numerze może wrócić na południe. No bo jeżeli jest podwójny szczyt i pułapka hossy, no to magnesem staje się podstawa całej takiej konsolidacji, podstawa prostokąta, czyli tutaj wnioski z tej trzeciej linii nie są korzystne. No i należało także by przyjrzeć się temu, co robią dziesięcioletnie obligacje, dziesięcioletnie papiery rządowe, mianowicie rentowności są na poziomych, na poziomach najwyższych od maja tego roku i niewiele brakuje do pokonania tegorocznego szczytu. Tutaj należałoby się zastanowić, czy w takim układzie nie doszło do wyjścia, nie doszło do aktywacji, bo do wyjścia doszło, aktywacji trójkąta, wówczas szerokość takiej formacji ma prawo posłużyć jako źródło informacji, wskazówek, gdzie mogłyby zawędrować ewentualnie rentowności dziesięcioletnich papierów. Są to okolice pięć dziewięćdziesiąt pięć, co daje do myślenia, że polityka gołębia, polityka Fedu zamieni się na jastrzębie podejście w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Wydaje się to może niemożliwe, no ale jeżeli tutaj technika miałaby się sprawdzić, a jak na razie sygnały zachęcają do kontynuacji ruchu wzrostowego, no to i tego typu obawy także pozostają utrzymane. W I G dwadzieścia Total Return, czyli benchmark dwudziestu największych spółek uwzględniający prawa z akcji, no pokazuje tutaj, że cały czas temat hossy pozostaje obowiązujący w długim terminie, czyli na wykresie długoterminowym doszło do wybicia w tym roku, kończącym się roku historycznych oporów, a cofnięcie obserwowane od pięciu, a może nawet już sześciu miesięcy, w zależności od dzisiejszego zamknięcia, to cofnięcie mieści się w ramach klasycznej korekty. Takie wnioski płyną z indeksu W I G dwadzieścia Total Return, ale jak spojrzymy na W I G dwadzieścia U S D, no to tutaj troszkę ten układ kresek jest inny. Wybicie górą z kanału spadkowego, cofnięcie i powrót pod wcześniejsze maksima, ale cofnięcie do górnego ograniczenia kanału spadkowego, czyli tak naprawdę tutaj jeszcze byki mogą zachować resztki optymizmu po tym roku, po drugim półroczu. Ale czy nie dojdzie do pogłębienia spadku, bo patrząc na przykład na W I G dwadzieścia, no tutaj widać ewidentny układ fake w ostatnich miesiącach. Na wykresie znowu tygodniowym trwa hamowanie spadków w strefie wsparcia, strefa wyznaczona przez lipcowe, sierpniowe szczyty z poprzedniego roku, czyli zawsze tutaj będzie można doszukać się jakichś poziomów obrony, czy to Fibonacci, czy to szczyty, czy to średnie ruchome, czy to wstęgi i tak dalej. No, to jest właściwie ten jedyny poziom wsparcia, którego przełamanie oznaczałoby koniec hossy, mamy bessę. No, takich poziomów zazwyczaj nie ma jednoznacznie określonych. Są wskazówki, które pomagają zastanawiać się, czy schodzenie coraz niżej jest formą korekty, czy może jednak zmianą trendu. No i w przypadku indeksu W I G dwadzieścia, nie tylko indeksu W I G dwadzieścia, ale wszystkich benchmarków warszawskich jest ten sam problem widoczny. Średnia dwustusesyjna opada, czyli coś, co jest przypisane okresowi bessy. Niższe maksima, niższe minima, wszystko to generuje obawy, że tutaj ten trend nad Wisłą mógł już się zmienić na dobre, tym bardziej, że W I G dwadzieścia ma za sobą pułapkę hossy w oparciu o linię trendu spadkowego, jest fake. Formacje tygodniowe świecowe nie napawają optymizmem. W tamtym tygodniu opór wyznaczony dwa dwa osiem dwa nie został zaatakowany. No, tak naprawdę jak w ciągu dwóch sesji byki miałyby to zrobić, dlatego też z przymrużeniem oka należałoby spojrzeć na te obawy. Dopiero w przyszłym roku, w przyszłym tygodniu, kiedy będzie kalendarz sprzyjający graczom giełdowym, będzie można zastanowić się, czy te ruchy widoczne na wykresie są bardziej bądź mniej wiarygodne. Na chwilę obecną W I G znajduje się w układzie konsolidacji na tych samych poziomach od dwóch tygodni, od miesiąca, od dwóch miesięcy. Szanowni Państwo, no tutaj się nic z tego tak naprawdę nie wyciągnie, nie wyczaruje. Stąd też pozostaje powiedzieć, że konkluzja jest neutralna, ale trzeba mieć świadomość tego, że W I G nie ma sił na powrót do wnętrza kanału wzrostowego. Próba powrotu w grudniu wyhamowała pod dolnym ograniczeniem i są to podręcznikowe negatywne sygnały na przyszły rok. S W I G osiemdziesiąt, on się broni, ten benchmark pozostaje powyżej kluczowych poziomów obrony. To tutaj ciężko znaleźć jakieś negatywne sygnały, tym bardziej, że końcówka roku jest okres sprzyjający window dressing, trwa podnoszenie wycen maluchów, no i średnie potencjalne, one tutaj cały czas trzymają, do tych średnich przykleił się benchmark małych spółek, co sprawia, że ciężko tutaj o negatywne wnioski. Z tego wykresu konkluzja płynie neutralna. Jest wyjście dołem z kanału, ale średnie są utrzymane. Nie ma odkręcenia się średnich, tak jak miało miejsce chociażby to miejsce w kwietniu zeszłego roku, czy chociażby tutaj sygnały sprzedaży pojawiły się w październiku dwa tysiące siedemnastego roku. Tego wciąż nie widać, dlatego też S W I G osiemdziesiąt w takim układzie cały czas ma zielone światło do kontynuacji wzrostu, podobnie jak M W I G czterdzieści, który wyhamował spadki nad kluczowym długoterminowym wsparciem. Miało to miejsce w poprzednim miesiącu. Grudzień, próba podbicia nieudolna. No i tutaj jest ten fake. Fake wraz z zeszłotygodniowym podbiciem dosyć płytkim. Przypominam, dwie sesje miały miejsce tylko w tamtym tygodniu, więc ten sygnał nie został, nie pojawił się tutaj, bo tak naprawdę może i byki nie miały czasu, ale technika ma to do siebie, że nie zwraca uwagi na pozostałe rzeczy, pozostałe aspekty, oprócz tego, co może się na wykresie pojawić. Stąd też jest fake w oparciu o linię trendu spadkowego, no i trzeba tutaj mieć świadomość tego, że po takiej pułapce i ostatnie minima te z października mogą okazać się potencjalnym magnesem jako wyzwanie dla akcyjnych niedźwiedzi. Stąd też ciężko tutaj o optymistyczne sygnały, tym bardziej, że euro P L N no nie wykonało dalszego ruchu na południe. Cały czas można doszukać się tutaj na tym wykresie konsolidacji. Jak jest konsolidacja, to tak naprawdę nie ma odpowiedzi na kluczowe pytanie, co dalej w takim układzie, no bo ciężko cokolwiek wymyśleć, skoro tutaj poziomy trzymają. Jest prostokąt, są i potencjalne predykcje cztery dwanaście i w drugą stronę cztery pięćdziesiąt. W którą stronę, szanowni Państwo, w przyszłym roku, kiedy dojdzie do wybicia się z pokazanego prostokąta, będzie można cokolwiek więcej powiedzieć, a tak nie ma co wychodzić przed szereg, konkluzja jest neutralna.
Ten rok jest dowodem na to, że powiedzenie bez banków hossy nie będzie jest prawdziwe nad Wisłą. Benchmark W I G banki wprawdzie w tym roku zyskał jedenaście procent, ale jeżeli chodzi o kształt tego benchmarku, no to tutaj widać rozciągającą się w czasie konsolidację. Konsolidację widać także na indeksie W I G dwadzieścia, stąd też bez rozwiązania zagadki, w którą stronę pójdzie ten branżowy benchmark, nie da się powiedzieć, co dalej z indeksem W I G dwadzieścia. Na chwilę obecną na wykresie dziennym widać tutaj negatywne sygnały, no bo jeżeli indeks przy ruchu wzrostowym odpada od średniej dwustusesyjnej, która zmieniła trend na spadkowy, a spadkowe są maksima, daje to do myślenia, że ten trend tutaj ma prawo się zmieniać. No i tym samym sposobem należało, należałoby przejść do omawiania spółek z W I G dwadzieścia. dwadzieścia tematów. Na pierwszy plan Alior. Konsolidacji ciąg dalszy. W długim terminie widać, że brakuje sił do kontynuacji hossy, ale klasycznych takich sygnałów odwrócenia trendu nie ma, bo rosnące maksima, utrzymanie kluczowego denka sierpniowego i kontynuacji ciąg dalszy. Wnioski są neutralne. Kolejnym bankiem, skoro już żeśmy zaczęli rozmawiać o spółkach finansowych, jest P K O S A. Tutaj z jednej strony sytuacja podobna do Aliora, ale indeks, przepraszam, P K O S A, ceny akcji wyszły dołem, to jest bokiem z kanału wzrostowego, słowo bokiem a dołem może nie różni się, jeśli chodzi o interpretację tego, co widać na wykresie, ale jeżeli coś wychodzi bokiem, to mamy do czynienia z korektą płaską i tym samym na takiej korekcie może się zakończyć tego typu korekta, a nie być to, a nie przerodzi się to w spadkowy impuls, impuls bez, bez. Ale jak na razie brakuje paliwa do wzrostu. Można zwrócić uwagę na to, że po okresie tygodniowego podbicia brakuje kontynuacji. Tak było wielokrotnie, tak też było w grudniu i za nami trzy spadkowe tygodnie. No, tamten tydzień nie był spadkowy, pięć groszy na plusie, no to przepraszam. Ale jeżeli chodzi o czarne świece, brakuje tutaj tak zwanej petardy, która poruszyłaby notowania, biorąc pod uwagę opadającą średnią dwustu sesyjną spadkowe maksima. Tutaj także należałoby dorzucić, czy też tak, przede wszystkim wolumeny, no to widać, że te wolumeny nie są takie słabe podczas okresów spadkowych, stąd też jest i ryzyko, że tutaj ta spadkowa fala zostanie rozwinięta.
Stąd też wciąż bez pozytywnych wniosków dla P K O S A. P K O B P ma prawdopodobnie fake za sobą, fake, czyli pułapkę hossy. Dla przypomnienia, jest to wykres uwzględniający prawa z akcji, w tym przypadku dywidendy, stąd też on wygląda nieco inaczej niż może wyglądać u Państwa na ekranach, ale widać ewidentnie wyjście na historyczne szczyty bez kontynuacji, cofnięcie. Tu jest znowu naruszona linia trendu wzrostowego. To wszystko jeszcze się tutaj mieli, jeszcze nie doszło do klarownego potwierdzenia pułapki hossy, ale po jednej wzrostowej tygodniowej białej świecy brakuje siły do kontynuacji. No tak hossa nie wygląda. Są to ostrzeżenia, że w związku z tym, że brakuje paliwa do kontynuacji wzrostów, znowu magnesem stanie się podstawa tego horyzontu, no bo ceny przepływają w ramach horyzontu od wielu miesięcy i są to okolice pięćdziesięciu dwóch złotych, stąd też bez pozytywnych wniosków jak na razie. No i Santander, czy on tutaj wreszcie coś pozytywnego pokaże, czy dalej będzie się konsolidował? Od września trwa konsolidacja, po wyłamaniu dołem linii trendu wzrostowego elementy dystrybucji są za nami, opory trzymają, kontynuacji nie widać bez wzrostowej konkluzji. A dla przypomnienia, jeśli chodzi o głębokość takich średnioterminowych korekt, no tutaj Santander ma otwartą drogę na południe w kierunku trzystu pięćdziesięciu złotych nawet. Czemu bez pozytywnych sygnałów, szanowni Państwo? Bo ich na razie nie ma. Dwusetka, czyli średnia dwusesyjna opada, opór trzyma, formacje świecowe nie pomagają, wolumeny także, stąd też ciężko, aby tutaj cokolwiek pozytywnego z tego wykresu płynęło. Allegro dzisiaj łamane, testowane jest, może inaczej, testowane jest zeszłomiesięczne wsparcie i skoro ceny są dzisiaj niższe niż miało to miejsce miesiąc temu, no to wsparcie jest łamane. Jednocześnie łamana jest także podstawa, podstawa świecy październikowej dwa tysiące dwudziestego trzeciego, to było dwadzieścia siedem dwadzieścia siedem, teraz jest poniżej. Czyli mamy do czynienia z, tutaj z przewagą podaży i tym samym konkluzja dla Allegro pozostaje negatywna. Brakuje tutaj elementów eliminujących tak zwany game changer, o którym była mowa w poprzednim miesiącu, czyli wydarzenia, które doprowadziły do zmiany sytuacji technicznej o sto procent i tak naprawdę średnie eksponencjalne tygodniowe także potwierdzają ryzyko związane ze zmianą trendu i nawet z podróżą w kierunku historycznego denka. Wciąż bez pozytywnych sygnałów dla Allegro. Podobnie jest z Budimexem. Tutaj była próba podniesienia notowań w tamtym tygodniu, ale zakończyło się świecą z długim cieniem, małym korpusem. Jest to odpowiedź na wcześniejszy młot. Te dwie formacje się znoszą, neutralizują, czyli zgodnie z prawami fizyki Tutaj niedźwiedzie, które poprzedzały tego typu wydarzenia, mają prawo dalej rozprowadzać kurs na południe, biorąc pod uwagę wolumeny, także tutaj jest ryzyko związane z dystrybucją, bo te wolumeny nie są takie niskie, one rosną wraz z spadkami, widać to szczególnie na wykresie tygodniowym, tutaj średnia dwusesyjna może trochę przeszkadzać, proszę bardzo, te wolumeny, obroty są naprawdę okazałe, co wskazuje na to, że ten proces dystrybucji cały czas postępuje, czyli uwalnianie tutaj kapitału i spychanie notowań na południe. Czego nie można powiedzieć o notowaniach akcji C D Projekt. Tutaj korekta za nami, wsparcie utrzymane, lokalne wsparcie i jak na razie podręcznikowo byki rozdają karty, wolumeny im pomagają, tygodniowe formacje też. Jeżeli chodzi o docelowe poziomy, szanowni państwo, no to jeżeli chodzi o szukanie magnesów, nie tyle zasięgu, no tej formacji, na podstawie których można byłoby zbudować jakąkolwiek koncepcję prowzrostową, taką no stricte akademicką nie ma. Jest jedynie poziom Fibonacciego oporu poprzedniej fali bessy, zbieżny on jest z czerwcowym szczytem, są to okolice dwustu sześciu złotych i to jak na razie jest wyzwanie dla akcyjnych byków. Cyfrowy Polsat, tutaj można doszukać się problemów w kontynuacji wzrostów na podwójnym szczycie, jeżeli chodzi o wolumeny, jeśli chodzi o strefę oporu, to tak naprawdę niedźwiedzie mają zielone światło do tego, żeby odpowiedzieć ze zdwojoną siłą właśnie na tych poziomach, do których ostatnio ceny dotarły i tym samym przygotować się na ponowny test strefy jedenastu złotych. Czemu jedenaście złotych? Wynika to z prawa dynamiki. Skoro zwyżka została wyhamowana w strefie oporu, no to zgodnie z dotychczasowym schematem odpadnięcie od oporu to zaproszenie do przetestowania właśnie takiej strefy jedenastu złotych. Chyba że tydzień zamknie się poniwy-, poni-, przepraszam, powyżej sufitu tej czarnej świecy i powyżej oporu tygodniowego jest to piętnaście siedemdziesiąt dziewięć, proszę bardzo, piętnaście siedemdziesiąt dziewięć jest to opór dla byków. Wybicie w tygodniach otwiera furtkę w kierunku osiemnastu trzydziestu. Dino. Kolejny tydzień w ramach oporu wyznaczonego przez spadającą gwiazdę, czyli dzisiaj, jak i tydzień, jak i dwa, jak i trzy tygodnie temu bez pozytywnych wniosków. J S W przełamane wsparcie, otwarta droga na południe, dwadzieścia złotych zostało naruszone, ale naruszenie poziomu dwudziestu złotych często ma zupełnie inne konsekwencje, czyli zachęca kapitał spekulacyjny do powrotu na parkiet, podebrania notowań, miejsca do takiej zwyżki, która praktycznie nie wnosiłaby, nie wniosłaby nic przełomowego w układance bessy. Tutaj jest na dziewięć do dziesięciu złotych. To nie jest zasięg, to nie jest potencjał, tylko jest to przestrzeń, w ramach której spekulacyjny kapitał może tak naprawdę sporo namieszać, nie wpływając na zmianę trendu, a wyciągając notowań całkiem niezły tutaj pokaźny zarobek. Ale to jest czysta spekulacja, bo tak naprawdę technika nie polega na łapaniu spadających noży, co na rozwiąza-, rozwiązaniu zagadki Quo Vadis. Na chwilę obecną magnesem pozostaje dolna granica trójkąta, o którym wielokrotnie była mowa na spotkaniu, są to okolice trzynastu złotych. Wykres tygodniowy, wykres dzienny, zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Oporem na poprzedni tydzień był poziom siedemset siedemnaście, nie udało się go zaatakować, zatem cały czas obawy związane z tym, że podwójny szczyt zepchnął byki do defensywy, a czy obrona strefy sześćset siedemdziesiąt sześćset dziewięćdziesiąt złotych ma sens? No zawsze jakiś ma cel, ale tak naprawdę dużo bardziej logiczne wydaje się to, aby byki ustawiły się w okolicy sześciuset złotych i broniły bardziej tego poziomu niż takiego poziomu w tak zwanym locie. No bo jest już niższe minimum jest, to ustanowienie tutaj takiego poziomu obrony w locie praktycznie nie ma większego sensu. W okolicach sześciuset złotych tak, i jest to jeden z możliwych scenariuszy dla spółki Grupa Kęty. K G H M Polska Miedź, przełamane wsparcia w tamtym tygodniu bez odpowiedzi, dominacja podaży, obroty także nie zachęcają do bycia optymistą, a w takim układzie, skoro tutaj spokojnie niedźwiedzie przedostały się właśnie poniżej poziom stu dwudziestu złotych, to wyzwaniem ma prawo okazać się strefa stu do stu pięciu złotych. Neutralnie, konsolidacji ciąg dalszy, tu się jak na razie nic nie zmieniło. L P P wygląda na to, że jest fake na wysokości wcześniejszego oporu. Tutaj można jeszcze dorzucić jedną dwustusesyjną, z tego co kojarzę. No właśnie, ona tutaj ma prawo zaraz sprawdzić się jako ruchome wsparcie, ale opada, ceny dzisiaj schodzą, papier ma za sobą pułapkę hossy. No szkoda, że to wszystko odbyło się w takim ciekawym, arcyciekawym momencie, no bo skoro tutaj była linia trendu spadkowego, czy bardziej linia ograniczająca konsolidacja, no została naruszona, była testowana i tutaj nagle brakuje sił, nagle w ostatnich dwóch tygodniach, no to daje do myślenia, że po takiej pułapce hossy to znowu wyzwaniem staje się strefa trzynastu i pół tysiąca złotych. Orange jak na razie bez pozytywnych sygnałów, na wykresie tygodniowym widać młotek, widać coś, młotek doji, coś co mogłoby sprzyjać odbiciu, ale tak naprawdę po takich sesjach jak ostatnio ciężko cokolwiek wiarygodnego wyciągnąć. Wygasanie kontraktów, później poniedziałek przedświąteczny, piątek poświąteczny, teraz znowu mamy dzisiaj poniedziałek przed dwoma dniami wolnymi na rynku. Konkluzja neutralna, zaczekajmy, niech ten kurs tutaj opadnie, wrócą inwestorzy, będzie można cokolwiek więcej powiedzieć. Idąc dalej, Pepco, próba powrotu nad przełamane wsparcie zakończyła się porażką. Jak na razie opory pozostają niewybite, a sufit tego nieudolnego powrotu, nieudolnej próby powrotu nad Opór, wcześniejsze wsparcie, czyli osiemnaście złotych dwanaście groszy wyznacza barierę dla byków. Jeżeli chcą pokazać klasę i udowodnić, że to było tylko faux pas i ich tak zwana lokalna aberracja, czyli pułapka bessy zmieniająca trend spadkowy, towarzysząca końcowym fazom bessy, ona tak naprawdę jest wiarygodna, no to do wybicia jest osiemnaście dwanaście, czyli bez zamknięcia tygodnia powyżej. Jak na razie kreski są na korzyść kontynuacji spadku. P G E jak na razie neutralnie, wprawdzie strefa wsparcia jest testowana, ale konkurencja ma się jak na razie całkiem nieźle. Tauron pozostaje w konsolidacji, Enea kontynuuje hossę, Energa w konsolidacji, zatem i P G E w takim układzie jest tutaj ze sporą szansą na wybronienie się przed wyjściem dołem z tego całego układu, bo jeśli jednak ta strefa pięć siedemdziesiąt nie zostałaby utrzymana, no to należałoby spojrzeć na ten wykres trochę bardziej pesymistycznie i z akademickiego punktu widzenia ryzyko takiego mocnego zejścia byłoby całkiem realne. Na chwilę obecną jednak P G się broni, czyli konkluzja neutralna. Orlen w tamtym tygodniu opór czterdzieści dziewięć czterdzieści nie został zaatakowany, wolumeny, obroty cały czas sprzyjają podażowym świeczkom na tygodniach, na miesiącach. Nic się nie wydarzyło, co mogłoby tutaj pomóc zanegowaniu dotychczasowych podażowych negatywnych sygnałów. Plusem, jeżeli można w ogóle coś takiego tutaj powiedzieć, jest fakt już większej realizacji, czy też dojście do podstawy klina, realizacja negatywnego scenariusza w oparciu o ten trójkąt dobiega ku końcowi, co nie oznacza, że dno jest blisko. Po prostu scenariusz bazujący od wielu miesięcy, omawiany na spotkaniu w ramach wyjścia dołem z klina, tak naprawdę przestaje tutaj funkcjonować. Należałoby się zastanowić, co dalej w takim układzie, ale jest widoczne wyprzedanie tygodniowe, stąd też i ta presja na dalsze spadki ma prawo maleć. Ale popytowych formacji nie widać na wykresie Orlenu, stąd też i bez wzrostowej konkluzji, a przecież tak naprawdę podstawa klina zaczyna się od wysokości czterdziestu dwóch złotych i dziewięćdziesięciu groszy, czyli jest jeszcze sporo miejsca dla niedźwiedzi. I na koniec spółka P Z U, wyjście górą nad taką linię trendu spadkowego, ale tutaj bez kontynuacji wzrostów. Patrząc na wolumeny, one są całkiem okazałe. Patrząc na relację względem średniej dwustusesyjnej, tutaj także nie widać większych problemów, stąd też no, byki tak naprawdę mają zielone światło do zaatakowania historycznych szczytów, ale jeżeli spojrzymy z dłuższej perspektywy na ten wykres, to tak naprawdę P Z U pozostaje w ramach dużej, szerokiej, wielomiesięcznej, wielonastomiesięcznej konsolidacji bez wskazania dalszego kierunku. Tak naprawdę dojście w okolicy czterdziestu sześciu złotych ma prawo zakończyć się powrotem w okolicy czterdziestu złotych i sytuacja techniczna dalej pozostawałaby neutralna. Szanowni Państwo, dzisiaj szybciej, dzisiaj krótko, dłużej w przyszłym roku. Dzisiaj mógłbym życzyć wszystkiego najlepszego, zdrowych, spokojnych świąt noworocznych, szampańskiej, sylwestrowej zabawy i powrotu z nową energią, z nowym optymistycznym podejściem do rynku, bo jak na razie tutaj, nie ukrywajmy, byki nas nie rozpieszczają. Wszystkiego dobrego.